Tylko jakby się tam dostać, żeby się nie skąpać. Nie będę chodzić tutaj tymi krawężnikami, jest to zbyt ryzykowne. Chyba wchodzimy na górę, nie? Nie wiem, jakie to jest głębokie. Widzę jakby, że tutaj są po prostu zarośla. Tu widzimy cały mechanizm napędzający tą konstrukcję. Rusztowanie, które kręciło się w kółko razem z tą całą gigantyczną plandeką, na której się znajduje. I zachodziło w taki sposób oczyszczanie ścieków. O, tam jest w ogóle kamera, na której nie zauważyłem. Kamera zaraz na rogu, która obejmuje całą oczyszczalnię. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Lordacz. Idziemy właśnie na eksplorację opuszczonej oczyszczalni ścieków, która jest tutaj. Jak widzimy, jest naprawdę ona zjawiskowa. Tylko jakby się tam dostać, żeby się nie skąpać. O, ptaszyska. Kaczory. Spróbujemy od drugiej strony. Obiekt generalnie widzę, że jest ogólnodostępny, nie ma tutaj żadnego ogrodzenia. Ochroniarz jest, ale znajduje się on w bardzo sporej odległości ode mnie. Myślę, że w wystarczającej na tyle, aby mnie nie zobaczył, czy też nie usłyszał. Natomiast widzicie pewnie dobrze, że ja cały czas idę wydeptaną ścieżką, co też jest podejrzane. No dobra, jestem. Ale to jest głęboko. Masakra. Nie chciałbym się tutaj wykąpać w tym. Spójrzcie tutaj. Rury. Nie będę chodzić tutaj tymi krawężnikami, jest to zbyt ryzykowne. Ale postarałbym się wejść na ten pomost. Tam fajnie byłoby widać cały obiekt.
Widzę, że ewidentnie nie jestem tutaj pierwszy w tej opuszczonej oczyszczalni, bo jest tutaj zrobione po prostu przysłowiowa jama trola. Ludzie sobie tutaj przychodzą, piją. Pójdziemy, zobaczymy na górę, czy coś tutaj jest. Widzę jakieś wybebeszone skrzynki elektryczne. Tam są działki, a tu jest opuszczona cukrownia. Tu nie będę wchodzić, ponieważ jestem nieprzygotowany dzisiaj. Jestem tutaj zupełnie przez przypadek. Wypatrzyłem ten obiekt, wiem jedynie właśnie, że jest to oczyszczalnia ścieków opuszczona. Cukrownia jest, myślę, że na tyle bardziej ryzykowna, że nie mam zamiaru dzisiaj się tam pchać, ponieważ to właśnie tam przesiaduje ochroniarz. A ja muszę się jakoś dostać tutaj do tej oczyszczalni ścieków bliżej. Próbuję tutaj podejść, ale poziom tego, jak ten obiekt jest zarośnięty, wykracza poza moje pojęcie. Tam widzimy już komin opuszczonej cukrowni. No dobra, udało mi się. Udało mi się dostać do oczyszczalni ścieków. Teraz tu widzimy już instalacja wybebeszona. No to co? Chyba wchodzimy na górę, nie? Możecie spojrzeć. Oczyszczalnia ma kółeczka. Koła konkretne, duże. Ponieważ zawsze tego typu baseny obracały się w kółko, tym samym mieszając ścieki, które tam się znajdują i oczyszczając je w pewnym stopniu. A to jest ciężko wejść przez te zarośla.
No ale jestem. Jestem tutaj, gdzie chciałem. Jak widzicie, oczyszczalnia ścieków robi naprawdę wrażenie. Jest o wiele większa niż ta, którą zwiedzałem już kiedyś. Chociaż już zwiedzałem kilka opuszczonych oczyszczalni. Ta ewidentnie jest największa. Widzimy tutaj zejście w dół. Nie wiem, jakie to jest głębokie. Widzę jakby, że tutaj są po prostu zarośla. No ale poziom tego, poziom wody tutaj może być zaskakujący. Jak widzimy, rosną tutaj rośliny wodne. Pływają tutaj kaczki. Tam są już kamery. I to mnóstwo. Jest alarm, jest ochroniarz. Mam nadzieję, że mnie nie widzi. Jestem na środku oczyszczalni ścieków. No dobra. Tu widzimy cały mechanizm napędzający tą konstrukcję. Tak się prezentuje cały ten po prostu zbiornik. Robię oczywiście foty. Foty będziecie mogli zobaczyć na moim Instagramie Lordacz. Pewnie dobrze o tym wiecie. Jeśli nie wiecie, że takiego Instagrama posiadam, to zapraszam. Możecie się zapoznać. A ja chyba będę się stąd zbierać, ponieważ oczyszczalnię zwiedziłem. A to rusztowanie, które tam widzicie na dole, to jest właśnie rusztowanie napędzane przez ten mechanizm i te kółeczka, które tam są. Rusztowanie, które kręciło się w kółko razem z tą całą gigantyczną plandeką, na której się znajduje, i zachodziło w taki sposób oczyszczanie ścieków. A tam, jak widzicie, jest czynna część. Dobiegają stamtąd różne tajemnicze odgłosy. Więc ja po prostu zaraz się stąd będę ewakuować. Jak możecie zobaczyć, wszystko jest tutaj już porośnięte, a cały mechanizm napędzający oczyszczalnię jest już dawno skorodowany.
Nie ma co kusić losu. Widzimy, kamery są. Muszę się jakoś tutaj teraz przecisnąć. I jestem. Tu możecie jeszcze spojrzeć na ten mechanizm napędzający oczyszczalnię. Być może tutaj znajdowała się już woda oczyszczona. To jest bardzo prawdopodobne. No nic. O, tam jest w ogóle kamera, na której nie zauważyłem. Kamera zaraz na rogu, która obejmuje całą oczyszczalnię. Dobra. Nie ma co, po prostu się stąd będę ewakuować. Tylko którędy teraz stąd się ewakuować? Najbezpieczniej. Tam jest w ogóle cukrownia, jak widzicie, jest otwarta. Wejście do budynku również jest otwarte. Ale po prostu nie chcę ryzykować. Widziałem, że jest tam ochroniarz. A ja, jako że jestem sam, ponieważ nikt nie chce ze mną chodzić na urbexy, to wolę nie kusić losu, szczególnie że jest to dosyć niezbyt takie przyjemne i nie czuję się aż tak pewnie, jak gdybym był tutaj z kimś w tej cukrowni. Dlatego dzisiaj sobie ją odpuścimy, ale wrócimy, myślę. Myślę, że wrócimy tam. Tylko muszę się teraz przedostać przez ten najgorszy, najgorszy etap. Zakrzaczony. No, chyba się wydostałem. Jeżeli film wam się spodobał, no to oczywiście łapkujcie, subskrybujcie. No i co, wbijajcie na Instagrama. A ja mam nadzieję, że widzimy się już niebawem.